Radosław, witam Cię. W końcu możemy spotkać się na jednej z Twoich pierwszych inwestycji. Jest to inwestycja, która można powiedzieć jest taką inwestycją pokazową, bo jest tutaj aż 12 turbin. Co możesz powiedzieć o tej instalacji? Jaka jest tutaj instalacja? Czy to jest on-grid, czy to jest off-grid?
Nie, no to jest 12 turbin w on-gridzie, na dwóch falownikach DEJE, niskonapięciowych, wszystko ładnie spięte. Przez to, że jest tyle turbin specjalnie połączonych, to jest nasz know-how, to te turbiny zaczynają już pracować nawet od 1 wata przy bardzo słabiutkim wietrze. I wiadomo, że jak wiatr wiadomo rośnie i są jakieś tam powiedzmy podmuchy czy jakiś mocno silny wiatr, to te turbiny praktycznie zasuwają prawie na samym do prędkości, znaczy do mocy nominalnej.
Super, czyli generalnie rozbiłeś to na dwie instalacje. Rozumiem, że te 6, które jest w tej strefie, to jest jeden inwerter, tamte są w drugim inwerterze.
Tak jest. Tak.
Okej.
Wiatr wieje z różnych stron, więc tak podzieliliśmy to na takiej zasadzie, żeby się te turbiny nie zakłócały wzajemnie.
Słuchaj, powiedz mi taką rzecz, bo też niektórzy klienci pytają, czy jeżeli jedna turbina kręci się wolniej, to czy zakłóca pracę drugich turbin?
Zależy, jak się to podłączy. To jest wszystko zależy, trzeba bardzo mocno to przetestować. Jeżeli się to podłączy szeregowo, to się zakłóca, jeżeli się podłączy równolegle, to się nie zakłóca.
Jasne. Powiedz mi w takim razie, ile mniej więcej taki czas realizacji tych 12 turbin zajmuje? Bo my jako producent podajemy, że jest to szybki montaż. Jak z Twojej perspektywy wygląda to?
W zależności od dachu, no tutaj troszeczkę był dach specyficzny, bo trzeba było robić samemu podstawy montażowe. Natomiast w momencie, gdyby dach pasował pod podstawy montażowe Dospela, no to myślę, że to jest około 2 dni.
Okej, czyli 2 dni montaż, jeżeli chodzi o wykonanie elektryki, to wcześniej?
Tak, tu jak malowaliśmy te turbiny, to ściągaliśmy i zakładaliśmy, no to ściągnięcie i założenie tych turbin to było 2 dni.
2 dni, okej, dobra, czyli to w sumie to też nie jest czas duży, no bo wiadomo, jak już są podstawy gotowe, to tutaj w zasadzie samo przykręcenie nie stanowi problemu. Jeżeli chodzi o położenie, no bo tutaj trochę tych metrów kabla jest, prawda, to cała instalacja to również zajęło to te 2 dni na gotowo?
No nie, cała instalacja to było około 2 tygodni, bo tutaj niestety jest potężny dach i to nie była tylko i wyłącznie turbiny, to też fotowoltaika, więc łącznie wszystko, prowadzenie kabli, montaż falowników, magazynów energii, no to mniej więcej około tygodnia zajęło.
Jasne. Okej, czyli tutaj jest, rozumiem, klient mocno zdecydowany na odnawialne źródła energii, czyli nasza misja, czyli przekazywanie klientom, że turbiny stanowią idealne uzupełnienie dla fotowoltaiki, jest to potwierdzeniem w tym przypadku.
Tak jest. Tak jest. Tak jest.
Dobrze, powiedz mi w takim razie jeszcze, jeżeli chodzi o kwestię związaną z tym, co bardziej w tej chwili klienci wybierają, czy on-grid, czy off-grid, no bo jak wiemy, moja elektrownia wiatrowa, gdzie można dostać dofinansowanie 30 tysięcy złotych do turbin, 17 tysięcy do magazynu energii, jest w zasadzie w toku, że tak powiem, Co klienci wybierają w tej chwili najbardziej?
Ani jednego off-grida nie zrobiliśmy, więc u nas to jest 100% on-grid.
100% on-grid. I robicie cały czas to na inwerterach Deye, tak?
Tak.
Okej, i to są w większości przypadków inwertery oczywiście hybrydowe, czy
Tak, to musi być niskonapięciowy falownik, więc tak, żeby turbina wystartowała. Wiadomo, że jeżeli chodzi o jedną turbinę, to maksymalne napięcie to jest 200 V, więc falownik wysokonapięciowy dopiero od 200 V startuje. Natomiast tutaj bardzo nam zależy, żeby od 50 V te turbiny już startowały. Dlatego też im więcej, znaczy w przypadku tych akurat 6 turbin na jeden falownik, to one faktycznie startują przy bardzo słabych wiatrach, dlatego że to napięcie tych 50 V jest bardzo szybko uzyskiwane. W on-gridzie jest troszeczkę inaczej niż w off-gridzie. Tutaj 1,2 metra na sekundę raczej jest mało realne, ze względu na to, że to jest kwestia falownika. On musi mieć konkretne napięcie, czyli te turbiny muszą w jakiś sposób się kręcić, żeby to napięcie przełożyć na falownik.
do wzbudzenia, tak.
Natomiast w off-gridzie wiadomo, można tam nawet od metra na sekundę, bo podłączaliśmy różnego rodzaju urządzenia pod turbiny, więc wiemy, że faktycznie od małych prędkości wiatru zaczyna pracować, natomiast raczej klienta interesują te większe wartości prądu. Stąd też on-grid i stąd też te 50 V minimum, żeby to wystartowało, tak?
Tak.
Wiadomo, że jedna turbina 50 V ma przy mniej więcej około 5 metrów na sekundę, ale już trzy turbiny to już jest w granicach tam 3 metrów na sekundę, tak?
Tak, jasne. Klient w zasadzie, z tego, co mi przekazywałeś, zadowolony również jest z faktu, że te turbiny w zasadzie produkują prąd i ładują magazyn przez no niemalże całą dobę.
No, można tak powiedzieć, że praktycznie oczywiście jest tak, że jest ten prąd duży, wiadomo wtedy, kiedy wiatr wieje, natomiast tak naprawdę codziennie, co byśmy nie spojrzeli na aplikację, to tak naprawdę ten prąd jest generowany przez te turbiny, tak? Bardzo, to muszą już praktycznie stać te turbiny, żeby tego prądu faktycznie nie było, ale to jest akurat tutaj spowodowane tym, że tych turbin faktycznie w tym jednym falowniku jest aż 6, więc tak naprawdę to powoduje, że one już do tych małych wiatrów zaczynają sobie pracować, tak?
Jasne.
Jeżeli byśmy podłączyli to w off-gridzie do akumulatora o niskim napięciu, no to w tym momencie faktycznie te 1 metr na sekundę już zaczyna ten prąd być generowany. W on-gridzie, tak jak mówię, jest trochę ciężej.
No, ograniczeniem inwerter jest, prawda?
Tak, to jest inwerter jest wąskim gardłem.
Tak, tak. Natomiast no, z tego, co powiedziałeś, no, ty i tak w zasadzie wszystkie instalacje dokonujesz w on-gridzie, czyli musisz to tak dobrać, tak dopasować, żeby to po prostu w on-gridzie również spełniało oczekiwania klientów.
Tak jest. Dokładnie.
Okej, powiedz mi, czy będziemy mogli zobaczyć tą instalację od środka. Oczywiście nie zdradzimy Twojego know-how, ale chcemy pokazać rzeczywiście, że jest to na inwerterach. Czy możemy zerknąć?
Trochę się pobrudzicie, zapraszamy.
Okej, Radosław, ty jako przedstawiciel firmy Prometeo, która, tak jak już wspomniałem wcześniej, jest z nami od początku, jeżeli chodzi o również naszych klientów. Zresztą znajdziecie firmę Prometeo wśród naszych instalatorów na www.dospel.com. Co możesz powiedzieć o współpracy z nami? Czy czas oczekiwania spełnia Twoje oczekiwania, że tak powiem, czy ta współpraca, kontakt pomiędzy naszymi firmami?
Znaczy tak, jestem zadowolony, bardzo fajnie. Zazwyczaj ta realizacja, jeżeli chodzi o turbin, w zależności od tego, co oczywiście chcemy, bo nie chcemy, jak widać, turbin, bo nawet tego koloru chyba w palecie nie ma, z tego co się orientuję, więc jeżeli poprosimy Dospela o coś specyficznego, co jest gdzieś tam, czy inna podstawa, czy cokolwiek innego, to tak naprawdę to dostajemy. Jeżeli chodzi o czas realizacji, no to mamy gdzieś tam to już ustalone, że jest to tam powiedzmy od 2 tygodni, gdzieś tam do 4 tygodni na realizację takich projektów, więc pod tym względem wszystko mamy dopasowane i też takie rzeczy specjalne typu właśnie kolor, typu, nie wiem, inna podstawa, typu cokolwiek innego jest przez Dospela realizowane.
To korzystając z okazji od razu powiem Ci, że w ostatnim czasie troszeczkę zmieniliśmy naszą produkcję, przestawiliśmy się głównie na produkcję turbin wiatrowych, tak żeby ten czas oczekiwania był zdecydowanie krótszy. W tej chwili czas oczekiwania na turbiny jest około jednego tygodnia, także to taka dobra informacja, no bo te 2, czasami 3 tygodnie rzeczywiście niektórych klientów frustrował, no bo każdy chciał mieć tą turbinę zaraz w zasadzie po złożeniu zamówienia.
To super.
Okej, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. W tej chwili jedziesz na odbiór kolejnej instalacji do klienta. Co tam zamontowaliście?
3,5 kilowatowe turbiny.
I też na inwerterze Deye, tak? Na inwerterze Deye, okej. I to są turbiny, z tego co pamiętam, w kolorze.
Tak, antracytowym. Bardzo ładne.
Antracytowy kolor. Czyli klient dobrał turbiny pod oczywiście kolor dachu.
Tak, dachu.
Czyli to, co w zasadzie my też przedstawiamy, że głównie w tej chwili te nurty, które są na naszej stronie, w naszym katalogu, czyli kolorystyka dopasowana pod kolory dachu tak naprawdę, no jest faktem i klienci coraz częściej wybierają kolory zamiast naszych surowych, że tak powiem, matowych, aluminiowych.
Bardzo ładnie, turbiny są na wzgórzu, dom jest na wzgórzu, wszystko wygląda to cudownie nawet z kilku kilometrów dalej.
Super. Powiedz mi, czy na materiał możemy liczyć, żebyśmy pokazali kolejną Twoją realizację, bo to nie jest pierwsza, którą dzisiaj tutaj pokazujemy.
<laughs> Nie jest pierwsza. No myślę, że tak. To jest kwestia dogadania się z inwestorem, czy on tak naprawdę będzie zainteresowany, bo to wiadomo, nie każdy chce być sławny, jak to się mówi. Natomiast dzisiaj akurat właśnie idziemy na odbiór, więc tak naprawdę porozmawiamy z inwestorem, czy on byłby chętny na taką no, przedstawienie właśnie przez was, tak?
Super. No to żebyśmy nie tracili w zasadzie czasu, pójdziemy zobaczyć, jak wygląda instalacja.
Tak jest.
Dziękuję Ci.
To jest nasz super technik, więc on was wszędzie oprowadzi.
Super. Dziękuję Ci bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Cześć.
Pod każdy z inwerterów jest podłączonych z 6 turbin. Jak generują energię? Tak jak widzimy, w chwili obecnej jedna część jest generacja 1,89 kW.
Tu widzimy w tym kółeczku.
Okej. I to wiemy, które to są te, które bardziej mocniej się kręciły tak z...
To są te turbiny.
Aha, czyli te od tej strony, której staliśmy. Czyli te, co optymalnie wówczas, jak byliśmy na dole, widać było większą ilość obrotów.
Tak. Dokładnie.
A tu mamy drugą część, tak?
Tu widzimy właśnie, to jest ta druga część kolejnych 6 turbin, te oddalone, które były od Was bardziej.
Mhm.
Tak?
Czyli jeżeli chodzi o ilość turbin oraz oczywiście o siłę wiatru, gdzie dzisiaj no nie jest, jak widzimy, jakiś bardzo porywisty ten wiatr, no bo ta pogoda rzeczywiście w końcu nam się wyklarowała, no bo ten maj jest wyjątkowo zimny, no to klient raczej nie powinien na taką produkcję narzekać, tym bardziej, że to, co jest najważniejsze, turbiny generują prąd 24 godziny na dobę.
No, turbiny mają tą wielką zaletę, że działają wtedy, kiedy nie działa system fotowoltaiczny, tak? Czyli jest to doskonałe uzupełnienie. Samodzielnie również wtedy pracują, natomiast tak, 24 na dobę to jest raz, noc, jesień, zima i to są właśnie bardzo ważne momenty, bo jeżeli ludzie powiedzmy stosują te turbiny jako uzupełnienie do obecnych systemów, które posiadają, to jest to doskonała rzecz.
Super. W takim razie, jeżeli chodzi o w ogóle instalację, poprowadzenie tych przewodów, to nie różni się to w zasadzie niczym jak instalacja fotowoltaiczna, bo widzimy normalnie wejście pod inwerter złączki MC4, tak, więc to jest w zasadzie kwestia pociągnięcia instalacji dosyć podobna, tylko trzeba wiedzieć, w jaki sposób połączyć taką ilość turbin, tak?
Tak, tak, dokładnie. No, turbina wiatrowa jest elementem systemu, który <laughs> podłącza się dosłownie tak samo prawie jak panele. Wiadomo, jest to troszeczkę inna technologia. Natomiast same podłączenia można byłoby powiedzieć, że są to same jak w przypadku samej fotowoltaiki, tak?
Mhm. Okej, no to wiemy tak, inwertery mamy w zasadzie omówione, a powiedz mi, co to jest? To są jakieś zabezpieczenia, czy co to jest, te dwie skrzynki?
Nie, to jest generalnie tak naprawdę połączenie pomiędzy sobą dwóch inwerterów. Tak jak widzicie, schodzi do jednego, z jednego inwertera schodzą przewody i tam schodzą przewody z drugiego inwertera, tak? To jest połączenie tak naprawdę tych dwóch systemów z sobą, tak?
Okej, dobra, i tu...
Czyli dwóch oddzielnych inwerterów, żeby one stanowiły tak jak gdyby jedną całość.
Rozumiem. I tutaj obok oczywiście bezpieczniki, tak? Więc to już standardowe rozwiązanie w zasadzie do każdej takiej instalacji.
Tak, dokładnie. Tu możemy nawet otworzyć.
Okej, czyli tu mamy bezpieczniki podłączone. Adam, czyli generalnie jeżeli chodzi o całą tą instalację, którą wykonaliście, to inwertery wiemy Deye, a magazyn widzę firmy Breeze, tak? To jest polski producent?
Tak, to jest polski producent magazynów energii, są to magazyny niskonapięciowe. To są akurat magazyny o pojemności 2,5 kWh, tak, dokładnie.
2,5 kWh, okej.
I bardzo chętnie współpracujemy też z tym producentem, dlatego że jest to związane z dużym bezpieczeństwem. Jest polski serwis, polska gwarancja, serwis jest door to door, jest reakcja natychmiastowa, więc naprawdę wiarygodny producent I korzystamy właśnie z tych produktów.
Czyli w dużym stopniu koncentrujecie się na tam, gdzie oczywiście jest to możliwe, na współpracy z polskimi firmami, bo my też jako polski producent
Tak, tak. Stąd też współpraca z firmą waszą, dlatego że jesteście polskim producentem. Jeżeli mamy tylko możliwość, to korzystamy z polskich produktów.
zwróciłem uwagę na jedną rzecz, że w zasadzie jesteśmy na poddaszu. Czy nad nami są bezpośrednio turbiny zainstalowane?
Turbiny są bezpośrednio nad nami, dokładnie na tej ścianie są zamocowane, na której są zainstalowane inwertery.
Okej.
I tak jak słychać, nie słychać.
Nie słychać. To jest prawda, czyli to, co podajemy nawet w tak małej odległości od turbin, one rzeczywiście pracują bezszelestnie. To jest naprawdę mocna strona naszych turbin, które mogą być instalowane bez zezwoleń, na dachach, tak naprawdę minimum formalności. W tej chwili, tak jak już wspomniałem wcześniej podczas rozmowy z Radkiem, czas oczekiwania na turbiny jest zdecydowanie krótszy, więc można cieszyć się dużo szybciej gotowymi instalacjami niż w przypadku, jak miało to miejsce w zasadzie jeszcze parę miesięcy temu. Wtedy ten okres był troszkę dłuższy, około 3-4 tygodnie. Zastosowaliście, widzę tutaj przewody solarne, tak?
Tak, dokładnie. To znaczy <laughs> przewody są grube, są to odpowiednie, no też przewody są zawsze odpowiednio dobierane w zależności od tego, co chcemy zrobić, bo to nie jest tak, że możemy przyjść z dowolnym przewodem, tak, bierzemy tu pod uwagę moc, napięcie, bierzemy tu pod uwagę odległości i tak dalej, więc przewody dobieramy zawsze indywidualnie do każdej instalacji.
Instalacji, tak. No a zaznaczmy, że nasze turbiny są wysokonapięciowe. Jedna turbina w zasadzie w takich warunkach naturalnych z jednego generatora możemy uzyskać nawet około 200 V, co zresztą znajdziecie w naszych materiałach, w naszych dokumentacjach technicznych.
Tak, dokładnie. Tak, i co jeszcze można dodać, pomimo to, że są tu dwa inwertery, to jeżeli chodzi o systemy, jakie są aplikacje, tak, to są aplikacje, na których te dwa inwertery się łączą i pokazują tak naprawdę jedną wartość, czyli sumują się, tak?
Mhm. Sumę. Mhm. Super. Okej, czyli w zasadzie wy w tej chwili problemu z podłączeniem turbin nie macie, no kilka tych <laughs> instalacji już wykonaliście, także tutaj problemem dla Was nie jest podłączenie instalacji, więc dla wszystkich z Państwa, którzy szukają sprawdzonego instalatora, godnego zaufania, widzicie sami, co dzisiaj prezentujemy, możecie kontaktować się z firmą Prometeo.
No nie, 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 nie.
Kontakt znajdziecie, tak jak już mówiłem wcześniej, na stronie www.dospel.com. Tam znajdziecie w zakładce w zasadzie turbiny wiatrowe u dołu strony instalatorów i Prometeo tam również oczywiście jest.